Cześć! Witam wszystkich widzów w kolejnym odcinku Deserek TV. W dzisiejszym poradniku chciałbym Wam przedstawić przepis na domowy piernik. Piernik przełożony dwoma warstwami powideł, cały otulony w polewie czekoladowej i z wierzchu posypany pokruszonymi orzechami. Jak go wykonać? Zaraz Wam pokażę.
On ne pêche pas pour attraper des poissons.
Pracę nad naszym piernikiem rozpoczynamy od tego, iż do garnka lub miski dodajemy miękkie masło, następnie cukier i mikserem miksujemy na gładki, puszysty, maślany krem.
Les danses de vitrine en galère. Les yeux aimantés suivent les nuques alentour se coincent. L'air d'une fille facile et gentille. Derrière elle plane un ruban d'hirondelle. On ne pêche
Następnie do masy maślanej dodajemy jedno żółtko i mikserem miksujemy, aż uzyskamy jednolitą konsystencję.
attraper des poissons.
Następnie dodajemy ponownie jedno żółtko i ponownie miksujemy. I tak na zmianę. W kolejnym kroku dodajemy golden syrop i dokładnie całość mieszamy łyżką. Następnie dodajemy kwaśną śmietanę i ponownie mieszamy, aż składniki połączą się, a nasza masa będzie jednolita. Do mąki dodajemy przyprawę korzenną, oczyszczoną sodę oraz kakao. Następnie wszystkie suche składniki dokładnie mieszamy łyżką i przesiewamy przez sito. W kolejnym kroku do naszych suchych składników dodajemy masę maślaną albo odwrotnie, do masy maślanej dodajemy suche składniki i dokładnie wszystko mieszamy.
Elle collecte des milliers de billets doux
Do osobnego garnka dodajemy pozostałe białka i ubijamy pianę na sztywno.
sur les joues des Elle dit qu'elle s'en fout, car l'amour.
Następnie małymi dawkami dodajemy pianę do naszego ciasta i dokładnie mieszamy delikatnie, powoli, aż składniki połączą się. Keksówkę średniej wielkości wykładamy papierem do pieczenia i wykładamy nasze ciasto. Pieczemy w piekarniku w temperaturze 180 stopni przez około 50-60 minut. Wystudzone ciasto kroimy w poprzek na 3 części. Wcześniej przygotowujemy powidła, które podsmażamy na patelni i wykładamy na pierwszą warstwę. Następnie przykładamy, delikatnie dociskamy drugi kawałek ciasta i następnie ponownie układamy warstwę z powideł. Następnie układamy kolejny kawałek ciasta, delikatnie dociskamy i odstawiamy w chłodne miejsce, aż całość wystygnie. Teraz przystępujemy do przygotowania polewy czekoladowej. Do miski umieszczonej w garnku nad kąpielą wodną wlewamy śmietanę, dodajemy łyżkę żelatyny i na wolnym ogniu cały czas mieszamy. Następnie dodajemy kawę i ponownie mieszamy. Następnie dodajemy czekoladę i czekamy, aż czekolada rozpuści się, mieszając cały czas, aż uzyskamy jednolitą konsystencję. Następnie tak przygotowaną polewę odstawiamy do wystudzenia. Gdy nasza polewa jest jeszcze płynna i plastyczna, polewamy nią ciasto, a długim i szerokim nożem dokładnie rozprowadzamy po bokach naszego ciasta.
Dans une ville acidulée,
Na sam koniec ciasto posypujemy drobno posiekanymi orzechami i odstawiamy w chłodne miejsca do zastygnięcia. Więcej ciekawych przepisów znajdziecie na naszej stronie www.deserek.tv. Do zobaczenia w kolejnym słodkim odcinku.
attraper des poissons.